Technologia termoformowania polega na uzyskaniu wybranego kształtu poprzez podgrzanie i uformowanie folii lub płyty z tworzywa sztucznego. To efektowny, choć niełatwy proces. Wymaga dużego doświadczenia. W tej technologii wytwarzane są między innymi opakowania, które nierzadko spotykamy na sklepowych półkach. Dziś zobaczymy, jak przebiega proces termoformowania. W tym celu odwiedziliśmy zakłady produkcyjne rodzinnej firmy Poli.
szesnaście automatycznych linii daje możliwość produkcji detali o wymiarach od paru milimetrów nawet do dwóch metrów. Dziennie jesteśmy w stanie wyprodukować nawet milion opakowań.
Na początek odwiedzamy dział Product Design, bo tam zaczyna się każda realizacja. To tutaj powstają projekty opakowań, które trzeba wdrożyć do produkcji. Po zaakceptowaniu projektu opakowania przygotowywany jest projekt oprzyrządowania, za pomocą którego detal będzie wytwarzany. Oprzyrządowania powstają w dziale C N C na obrabiarkach sterowanych numerycznie. Kompletne narzędzie składa się z narzędzia do wstępnego mechanicznego rozciągania, elementu chłodzącego. Jednak jego główna część to ta, która odwzorowuje kształt detalu. W tej części nawiercane są otwory technologiczne o średnicy czterech dziesiątych milimetra, poprzez które materiał termoplastyczny zostanie przyssany do powierzchni formy. Otwory są na tyle małe, że nie będą widoczne na opakowaniu. Z gotowym narzędziem można rozpocząć produkcję. Najpierw zobaczymy, jak produkowane są mniejsze opakowania dla branży spożywczej. Folia jest rozwijana i na pierwszych dwóch stacjach jest nagrzewana. Pod wpływem temperatury około dwustu stopni Celsjusza staje się plastyczna. Wówczas trafia do stacji formowania. Tworzywo jest wstępnie rozciągane i doformowane przy pomocy ciśnienia i próżni. Materiał stygnie i tym samym utrwala się kształt detalu. W kolejnej stacji za pomocą wykrojnika wycinane są pojedyncze detale. Następnie odbierane są przez robota. Jak przebiega moment formowania wyrobu, doskonale widać w tej maszynie, gdzie powstają wielkogabarytowe elementy termoformowane. Wyrób produkowany jest z płyty poliwęglanu, która ma grubość około ośmiu milimetrów. Surowiec odznacza się dużą przezroczystością. Pod tym względem przypomina wręcz szkło. Płyta jest nagrzewana obustronnie. Następnie odbywa się rozdmuch i uplastyczniony materiał próżniowo zasysany jest na formę. Na zimnej formie tworzywo się stabilizuje. Chłodzenie trwa około stu osiemdziesięciu sekund.
Po odebraniu z linii za pomocą maszyny C N C odcinane są naddatki i frezowane są krawędzie. Na tej linii z kolei produkowane są opakowania z zadrukowanej folii. Podczas jednego cyklu produkowane są opakowania ośmiu różnych rodzajów produktu. Żeby nadążyć za tempem produkcji, robot odbiera detale z dwóch cykli naraz. Zastosowano tu bezpieczne sztaplowanie, dzięki któremu opakowania nie sczepiają się ze sobą. Na koniec detale separowane są na osiem osobnych linii i transportowane do pakowania. W ramach procesu termoformowania powstaje tak zwany ażur, który następnie jako odpad poprodukcyjny przekazywany jest do młynów rozdrabniających i w formie płatka zostaje ponownie użyty do produkcji folii. Gotowe wyroby kierowane są do działu kontroli jakości, który czuwa nad przebiegiem całej produkcji.
Praca w dziale kontroli jakości obejmuje trzy etapy. Pierwszy etap to kontrola wejściowa surowca. Drugi etap to kontrola międzyoperacyjna, która obejmuje kontrolę wyrobów produkowanych aktualnie na linii produkcyjnej Poli. Trzeci etap to kontrola wyrobu gotowego.
Mierzone są między innymi wymiary gotowego opakowania. Podczas badania surowca sprawdzany jest między innymi współczynnik tarcia. Produkt bowiem musi mieć określony poślizg, co jest niezwykle istotne w procesie automatycznego pakowania. W zakładzie firmy Poli produkowane są opakowania o grubościach od piętnastu setnych milimetra do dwunastu milimetrów. Znajdują zastosowanie w takich branżach jak spożywcza, kosmetyczna, farmaceutyczna, techniczna czy motoryzacyjna.